I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak widzieliście, ja walczyłam z zasłonkami, żeby pozmieniać żabki na agrafki i rozpakowałam sobie też te firanki z Ikea i powiem Wam szczerze, że tutaj jest klops, dlatego że nie ma tutaj, znaczy jest wszyta taśma, o, ale tylko dlatego, że tutaj mamy tunel na karnisz, więc te żabki takie łapane i tak będą mi, zobaczcie, potrzebne. No i te firanki muszę złapać właśnie na tamte standardowe. No trudno, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale zaraz Wam pokażę, jak wyszły te zasłony właśnie z tymi agrafkami. I voilà! Także tutaj absolutnie nic nie widać. O, a te firanki jak dołożymy, to zobaczymy efekt końcowy. Tak więc walczę. Gotowe. Kochani, nawet nie chcę wiedzieć, ile mi czasu zajęło prasowanie tego, wieszanie i generalnie, wiecie, przyczepianie tych wszystkich klamerek. Jestem tak tym zmęczona, że nawet nie chcę myśleć, co będzie, jak będę musiała to pozdejmować do prania. <laughs> O rety. No prezentuje się to naprawdę moim zdaniem ładnie, ale no właśnie, na dole już nie jest tak kolorowo. Zdecydowanie, bo wiecie, o ile te zasłony jak tak sobie frywolnie leżą, to mi się to podoba. O tyle te firanki już nie bardzo, ale patrzyłam, słuchajcie, że zobaczcie, tutaj nie ma żadnego obszycia, także spokojnie można to nożyczkami ciachnąć, ale poczekam z tym na mamę jednak, żeby mi pomogła, to wtedy nie będziemy tego zdejmować, tylko tak jak wisi, tak po prostu to cykniemy. Myślę, że nie, wiecie, do samego, tak żeby było równiutko, tylko troszeczkę, żeby się to kładło, ale tak minimalnie i wtedy nie będzie widać, jak coś tam pójdzie <laughs> krzywo. No, także kochani, komplecik na oknie wisi, tutaj na parapecie, skarby na dusi. I jestem, kochani, powiem Wam, że im bliżej terminu do fryzjera, wyciszę telefon, tym bardziej moje włosy ze mną nie współpracują, tym bardziej są nieposłuszne, niesforne i beznadziejne, więc już się nie mogę doczekać. Mam jakoś pod koniec maja farbowanko, oczywiście też pewnie będzie podcięcie.
No, a wczoraj, słuchajcie, byłam na pazurkach i co ciekawe, bo ja na paznokcie chodzę tak co 3 tygodnie. Są jeszcze pytania, pojawiają się, ponieważ dochodzą nowe osoby, no i czasami właśnie zastanawiają się, jaki kolor mam na paznokciach, co to za firma i co ja w ogóle na paznokcie nakładam. To może tak szybciutko wspomnę, że ja mam paznokcie tytanowe, z reguły są to produkty marki SNS. Więc tak to wygląda. No i ja na takie pazurki chodzę sobie co 3 tygodnie ze względu generalnie na odrost, ale teraz będę miała przerwę, moi drodzy, 6-tygodniową. No i jakby, wiecie, są po prostu takie przyczyny czasami, że salony muszą być zamknięte. Ja nie chcę, nie mam ochoty iść gdzie indziej, tylko sobie spokojnie poczekam. No i właśnie tak wspólnie z moją panią Anią wpadłyśmy na pomysł, aby zrobić, zobaczcie, takie jasne. To jest tak naprawdę baza pod French i dzięki temu, wiecie, ten odrost nie będzie się tak rzucał w oczy. Oczywiście ja to sobie zobaczę za te kilka tygodni, jak to będzie wyglądało, czy te pazurki nie będą za długie i tak dalej, i tak dalej, ale generalnie no ładnie to wygląda, bardzo ładnie bym powiedziała, więc zobaczymy, jak się będzie, słuchajcie, ten kolorek i w ogóle manikir przez 6 tygodni zachowywał. Jestem ciekawa, czy dotrwam, naprawdę. Dobrze, także to, moi drodzy, dzisiaj moje zdenerwowanie sięga zenitu, ale postanowiłam się odezwać, postanowiłam normalnie nagrywać, dlatego że to jest dla mnie też taka fajna motywacja do tego, aby oderwać swoją głowę. No i moi drodzy, nie jest to może jakiś właśnie super ważny temat, może nie jest to coś, co faktycznie mogłoby wyprowadzić z równowagi, ale jest to coś, co mnie naprawdę wściekło, bo mam po prostu słabsze dni ostatnio. Takie dni oczywiście się zdarzają i to jest absolutnie normalne i trudno i denerwuje nas wtedy absolutnie wszystko i jesteśmy obrażeni na cały świat. To ja mam właśnie tak teraz. No i kochani, miało przyjść do nas dzisiaj łóżko. Miało przyjść to łóżko, panowie mieli to wnieść, poskręcać i wyjść. Jeszcze rano dostałam taką informację, że właśnie paczka jest w drodze i wszystko super, a za kilka godzin nagle, moi drodzy, zmiana terminu dostawy na za prawie tydzień. No czujecie to? Cały dzień sobie układacie, wszystko przeplanowujecie, bo wiecie, macie tu pewniaka, będzie wszystko tak jak ma być i macie tysiące informacji, po czym w ostatniej chwili jest zmiana terminu. Ja rozumiem jeszcze to, wiecie, gdyby to było przeplanowanie na przykład na kolejny dzień, ale na za tydzień. Ja zadzwoniłam do tej firmy transportowej, co z nimi jest nie tak i co tu się wydarzyło. Stwierdzili, że awaria samochodu. Okej, być może, chociaż nie chce mi się w to wierzyć. No ale dobra, trafiło <laughs> na mnie, trafiło na mój podły humor, no więc trudno, łóżko będzie, moi drodzy, za tydzień, a ja się dzisiaj Troszeczkę, wiecie, naspinałam, naszarpałam z tymi rzeczami, żeby to wszystko tam było przygotowane pod właśnie skręcanie. Trudno. Biorę się za szykowanie obiadu. Obiad będzie bardzo mało wymyślny, dlatego że mam focaccię z Lidla. Zjem pewnie pół, bo cała to dla mnie za dużo. No i też nastawię dla Nadeńki obiad, jak wróci z przedszkola. Co prawda ona je w przedszkolu, ale zawsze jeszcze w domu coś sobie dojada, to co lubi, więc biorę się za to. I myślę, że dzisiaj na pewno uderzymy jeszcze z Nadusią do Biedronki. Tak po południu już, na jakieś takie, wiecie, spożywcze, małe, drobne zakupy. No i też wieczorkiem Nadia ma angielski, więc odprowadzę ją i wrócimy. I tak nam zleci dzień. I szybkie zakupy z Biedry. Płatki pod oczy wychodziły chyba 3 zł za opakowanie przy zakupie dwóch. Burrata, jabłuszka, marchewka. Nadusia wzięła sobie pepę, jajko, makaronik, śmietana, kula do kąpieli i tadam, mamy truskawy, także będzie makaron z truskawkami na jutro.
To be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you.
I mamy wieczór. Nawet nie wiem, kiedy to zleciało, ale troszkę porobiłyśmy sobie w kuchni, jak widzieliście z Nadeńką. Zrobiłyśmy sok z marchewek, z jabłek. Miałyśmy tutaj też nawet jakieś gruszki, więc wszystko pomieszałyśmy, wyszedł super. Później zrobiłam, kochani, właśnie makaron z truskawkami i zaraz sobie zapakuję do pracy, więc będzie tak fajnie. Taki obiad na słodko. <laughs> I co jeszcze, kochani? Aha, i jeszcze wpadła mama, więc zrobiłyśmy pinsę i tą pinsę zrobiłyśmy taką pełnoziarnistą i powiem Wam, że też jest bardzo dobra, czyli nie biała tym razem, a właśnie ta ciemna, ale polecam, naprawdę super w smaku. I ja zorientowałam się, wiecie, przy robieniu tego makaronu, że ja nie mam takich jakichś misek. To jest w ogóle dodana miska do takiego sitka z Sinsay, a to jest naczynie żaroodporne. <laughs> Więc, no tak jak mówię, cały czas jeszcze wielu rzeczy brakuje, ale pomalutku, pomalutku. Ja już też oczywiście dzięki takiemu troszeczkę pichceniu dowiaduję się, czego mi brakuje, czego mi potrzeba i mogę spokojnie robić listę zakupów. Dobra, także ja pakuję, ogarniam się do pracy na jutro, zjem sobie jeszcze coś na kolację, no i będę zmykała spać, także nie wiem, czy jeszcze czegoś Wam po prostu nie dogram kolejnego dnia, bo chyba ten vlog zdaje się, że nie był za długi.
Only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together.